Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na bardzo pulchne ciasto z przepysznym kremem kokosowym. Do tego jeszcze maliny. Wrażenie smakowe jest fantastyczne. Wymieszałam wcześniej mąkę z proszkiem do pieczenia, półtorej szklanki mąki, dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia. Posmarowałam spód dość dużej tortownicy i posypałam bułką tartą. Do pięciu żółtek dodaję około trzy czwarte szklanki cukru. Kilka łyżeczek tego cukru zostawiam jeszcze sobie do białek, żeby je nieco usztywnić. Tutaj mam cukier trzcinowy, ale możecie użyć oczywiście białego, ciasto będzie troszkę jaśniejsze. Do utartych żółtek z cukrem, mniej więcej na jednolitą konsystencję, chodzi o to, żeby cukier się trochę rozpuścił, dodaję porcjami olej, mniej więcej sto pięćdziesiąt mililitrów i tutaj kamera mi to przegapiła, dodałam także trochę cukru waniliowego własnej roboty. Prosta technika, robimy po prostu taki majonez, do którego później dodamy ubitą pianę. Pięć białek ubijam ze szczyptą soli. Pod koniec, kiedy zesztywnieje, dodaję jeszcze te kilka łyżeczek cukru, żeby ją utrwalić. Dodaję do masy żółtkowej. Bardzo krótko to mieszam razem robotem, chodzi o to, żeby piana nie usiadła. I zaraz dodaję już tym razem bez robota mąkę przez sito na dwa razy. Mieszam ostrożnie, ale jak najkrócej. Chodzi tylko o to, żeby mniej więcej się te masy połączyły i zaraz wykładam na tortownicę. W trakcie wyrabiania ciasta nastawiamy piekarnik na temperaturę sto siedemdziesiąt pięć stopni, grzałka góra-dół. Piekłam to ciasto około trzydzieści pięć minut. Kiedy ciasto wystygnie, obkroję go nożem, wyjmę z formy, żeby go przekroić na dwa płaty. No, może nie są to wysokie płaty, ale jeśli chcecie wyższe, trzeba użyć po prostu mniejszej tortownicy, na przykład dwadzieścia sześć centymetrów i piec to ciasto w tym przypadku nieco dłużej, kilka minut. Tutaj ten podany czas jest oczywiście umowny. Sprawdzamy patyczkiem, jeśli nie ma surowego ciasta, wyjmujemy i gotowe. Ciasto przekładam kremem kokosowym, pyszny adres podam do tego kremu, jak i też na koniec zobaczycie go tutaj na ekranie.
Pierwszą warstwę kremu dałam grubszą, a tą na wierzchu cieńszą, którą dokładnie zasmarowałam boki, żeby galaretka ewentualnie, jeśli będzie nieco rzadsza niż taka gęstniejąca, może nam przelecieć właśnie, gdzie będzie luka, dlatego to jest bardzo dobry sposób. Na wierzchniej warstwie ułożyłam maliny, które rewelacyjnie pasują do tego pysznego kremu kokosowego, jak i do całego ciasta, którego nie musimy nasączać. Jest bardzo pulchne, polecam. Życzę wszystkim udanych wypieków, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne filmy.